Szanowni Państwo, drodzy Knurowianie, przygotowaliśmy film o inwestycjach, które przeprowadziliśmy na przestrzeni ostatnich 2 lat. A zatem jest to takie wstępne podsumowanie połowy kadencji samorządu terytorialnego. Warto podkreślić, że wydaliśmy na te przedsięwzięcia, które Państwo zobaczycie na filmie, blisko 73 miliony złotych. Skutecznie sięgamy po rozmaite dofinansowania, zarówno środki Unii Europejskiej, ale także otrzymaliśmy dużą pomoc z budżetu państwa. Koronawirus demoluje nam świat, ale robimy wszystko, by utrzymać wysoki poziom wydatków na inwestycje, a to przekłada się na zrównoważony rozwój Knurowa. Zapraszam Państwa do obejrzenia tego filmu. Dziękuję.